Cześć raczki, kochane, witajcie na moim kanale, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje, wszystkie są mile widziane. Kochani, robimy sobie dzisiaj tygodniówkę na przyszły tydzień, tydzień czwarty, od 23 stycznia do 29 stycznia 2023. Kochani, jak zwykle mamy dwie talie, <laughs> główną, dopowiadającą, przetasowane, już na Was czekają, moje kochane raczki. Zatem sprawdzimy sobie, jaka jest Wasza energia główna. Sprawdzimy, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać. Zobaczymy, jak Wy się z tym macie, co przyniesie najbliższa przyszłość, związki, niespodzianka, praca, finanse, rada bądź wynik tego czytanka, moje kochane raczki. Co jeszcze? Aha, i pamiętajcie, jest to czytanko ogólne. Jeśli nie rezonuje, sprawdzamy księżyc bądź ascendent i bierzemy dla siebie tylko to, co jest najlepsze, ok? Zatem raczki, raczki moje kochane, jaka jest Wasza energia główna na nowy tydzień, tydzień czwarty, od 23 do 29 stycznia 2023. Energia główna dla raczka to, moje kochane raczki, proszę, słuchajcie, spotkanie z jakimś pośrednikiem. <laughs> Tak może być. A tutaj mamy 6 buław. Słuchajcie, może tak być, że będziecie spotykać się z jakimś pośrednikiem, słuchajcie. I ten pośrednik to może być osoba, słuchajcie, jakiś tam doradca, osoba, która może dać Wam radę na jakikolwiek temat, słuchajcie. Generalnie 7 mieczy mówi też o rozwoju duchowym. Tak, o wzrastaniu. Aha. I wiecie co jeszcze? 7, 7, 7 mieczy mówi też o tym, że szukamy dla siebie jakiejś informacji. I to tak jest, słuchajcie, to jest ten świat tak zwanej informacji wszelakiej. To może być internet. Nie, na bank to jest internet. Może tak być, że raczek w przyszłym tygodniu będzie szukał jakiejś odpowiedzi dla siebie. Aha. Pamiętamy tylko przy tej siódemce mieczy, że te informacje do nas przychodzące mogą być lekko zniekształcone, bo to jest troszeczkę tak jak taki głuchy telefon, wiecie, że ktoś tam gdzieś coś usłyszy, wam powie i wy musicie, raczki, pamiętać przy tej energii, żeby to przefiltrować i żeby zabrać tylko to, co jest dla was najlepsze. Aha. Słuchajcie, to ta siódemka mieczy mówi mi, wiecie jeszcze o czym? O jakimś takim, słuchajcie, ktoś z was może będzie się dokształcał, może jakiś trening będziecie, słuchajcie, robili, może zostaniecie wysłani w pracy przez szefa na jakiś trening, żeby się dokształcać, raczki kochane. Bądź generalnie Będziecie działać dla siebie, pod siebie, <laughs> dla waszej sprawy, słuchajcie, w tym tygodniu. 7 mieczy, 7 mieczy. Uważamy, żeby, słuchajcie, nie tyle, żeby ktoś nas oszukał, ale też, słuchajcie, żebyśmy my mówili prawdę też, co? Bo później to może wyjść. Generalnie jest to taka, słuchajcie, energia szukania informacji. Jest to świat informacji, słuchajcie, raczki moje kochane. Zatem sprawdźmy, co idzie do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać w tym tygodniu, kochani. To też jest, słuchajcie, takie używanie sprytu w naszej sprawie. Także raczek może używać sprytu w przyszłym tygodniu, czyli może nie mówić prawdy całej, a może ktoś nie będzie Wam mówił prawdy. Aha, także słuchajcie, jeśli macie jakąś rozmowę z jakimś szefem bądź z jakimś pośrednikiem, słuchajcie, co on tam Wam mówi, dobra? I bierzcie to, co on mówi, ale filtrujcie. Trzeba filtrować. Okej, właśnie. Te informacje, które do nas przychodzą, trzeba przepuścić przez filtr. Tak właśnie, pięknie powiedziałam. Raczki, wy wiecie, jaka to będzie sytuacja. Zatem, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać, kochani? Raczki. Zobaczcie, czyżby jakiś raczek był, słabo się czuł? Tak może być, że jakieś przeziębienie, wiecie, jakieś takie rzeczy idą do przeszłości. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, kochani, to jest taka transformacja. Transformacja, która zachodzi w naszych głowach. Dorastamy do jakiejś decyzji. Tutaj mamy rycerza mieczy. Może, słuchajcie, raczki, byliśmy zmuszeni do podjęcia jakiejś decyzji. Wiecie? Z tą śmiercią i tutaj z tym rycerzem mieczy, ponieważ słuchajcie, ten rycerz mieczy to tak jest, że może dojść do jakiejś rozmowy, może doszło do rozmowy dosyć intensywnej i generalnie coś ta rozmowa zmieniła w waszym postrzeganiu świata. Cokolwiek to jest, rybki, coś zaszła w was zmiana, zaszła w was zmiana, bądź ktoś, słuchajcie, zmienił zdanie w waszej sprawie, bądź jakimś tam, słuchajcie, działaniu. Sprawdzimy sobie zaraz później, jak to pójdzie. Zatem, w którą stronę to pójdzie. Zatem, raczki, jak wy się macie z tym wszystkim? Co? Jak wy się, kochani, czujecie w tym tygodniu z tą siódemką mieczy? Raczek. Jak się ma nasz raczek?
Haha, super, raczek ma się super. Raczek, słuchajcie, 4 buławy. Wy myślicie o budowaniu stabilizacji. Myślicie o budowie domu, o remonciku, słuchajcie, o przeprowadzce w lepsze dla Was miejsce, bądź o zmianie pracy na lepszą. Też myślicie, słuchajcie, o tym, jakiś plan mają raczki, widzicie? Ten rycerz, praktyczny rycerz, tu nam wyskoczył, ten rycerz ma plan. I to jest raczek, Boże, wybaczcie raczki, raczek ma plan. Ten plan dotyczy waszej stabilizacji, budowania waszej stabilizacji, cokolwiek to jest, słuchajcie, czy lepsza praca, czy lepsze miejsce zamieszkania, to jest, słuchajcie, u was, na waszych głowach. To właśnie, ten wasz plan. Aha, wygląda to dobrze, raczki. Zatem, co przyniesie najbliższa przyszłość? Co przyniesie najbliższa przyszłość? To słuchajcie, te 4 buławy też mi mówi o tym, że może raczek jakiś będzie chciał, planuje, bądź będzie chciał może wyjechać na jakieś wakacje, na jakiś odpoczynek, bądź słuchajcie, jakaś impreza taka rodzinna. Ach, ślub, chrzciny, <laughs> nie wiem, słuchajcie, coś w tym stylu. Może wy się przygotowujecie do czegoś, wiecie, do jakiejś takiej właśnie imprezy rodzinnej, bądź do zmiany wielkiej w tym waszym polu rzeczywistości. Jakaś zmiana, słuchajcie, ale zmiana wielka, aha, wy się do tego, słuchajcie, przygotowujecie. Aha, właśnie, może tak być, że teraz mi przyszło właśnie do głowy, że może zmiana stanu, jakieś przygotowanie do ślubu, wiecie, albo może ktoś, nie wiem, czeka na rozwiązanie, szczęśliwe rozwiązanie ciąży. Aha, wiem. I to jest właśnie ta zmiana. I to, słuchajcie, ta zmiana tutaj, ona wpłynie na waszą stabilizację znacząco. Zatem raczki, co przyniesie najbliższa przyszłość? Najbliższa przyszłość dla raczka to... Wow, super, słuchajcie, as buław, kochani, jest, będzie ten kop, słuchajcie, do działania. Wow, i jest siła. Mhm. Jest siła, czyli dacie radę, jest pomyślność. Sprzyja wam nie tylko wasze wnętrze, ale też, słuchajcie, te wszystkie czynniki zewnętrzne wpływają korzystnie na was, na waszą sprawę w przyszłości, najbliższa przyszłość. Kochani, as buław mówi o czym? Mówi o nowym romansie, mówi o nowym pomyśle, mówi o jakimś nowym, słuchajcie, działaniu. Dostajemy kopa, raczek dostanie kopa w przyszłym tygodniu i będzie działał, będzie planował. Super. Zatem dopowiedzmy sobie tego asa buław. As buław.
As buław na najbliższą przyszłość dla raczka. Co to znaczy? Sprawdźmy. <laughs> 10 kielichów, wszelkie szczęście. Raczek buduje szczęście, stabilizację ze swoją drugą połówką. Dobra, wyłaź, jest sprawiedliwość w końcu. Zobaczcie, ta sprawiedliwość wyszła. Może coś będziecie mieli do czynienia z wagą? Do czynienia z wagą. Aha. Ale ja po prostu myślę, że jest 9 pentakli. I paź buław, słuchajcie, jest as buław, jest paź buław, czyli jakaś nowa rzecz. Będziecie pracować nad jakąś nową rzeczą, ale ta rzecz nie jest taka całkowicie nowa w waszym polu rzeczywistości, po prostu wy już o tym myśleliście od jakiegoś czasu i myślę, że to będzie się ziszczać. Słuchajcie, chodzi tu zdecydowanie o jakąś o budowanie stabilizacji szczęśliwej ze swoją drugą połówką. Ewidentnie, zobaczcie, 10 kielichów. 10 kielichów to jest takie, słuchajcie, zadowolenie emocjonalne, czyli szczęście, szczęście, które trwa. Sprawiedliwość, tak ma być, prawda? Chcemy tego, chcemy tego. I 9 pentakli, zadowolenie materialne, dogadzanie sobie, ale też sukces, sukces materialny, kochani. Także ten as buław, on do Was idzie na przyszłość, na najbliższą przyszłość, słuchajcie, i on spowoduje, że będziecie działać, będziecie mieli chęci, ale też, słuchajcie, możliwości, żeby działać. Bo czasami tak jest, że człowiek chce działać, ale jest zablokowany, a tutaj blokad nie widzę. Żeraczki, super to wygląda generalnie na najbliższą przyszłość. Zatem związki. Co tam w związkach? Związki dla raczka. Są to związki wszelakie, może kogoś poznacie, kogoś nowego, może na przyjaźń, może na miłość, albo ktoś może da wam jakąś radę. Sprawdźmy. Paź buław po raz drugi, słuchajcie. Ja myślę, kochani, że... A co tutaj mamy? Tutaj mamy królową kielichów. Ja myślę, kochani, że będziecie ze swoją drugą połówką, w ogóle to jest wasza energia, ta królowa kielichów, coś działać. Albo, słuchajcie, będziecie planować jakiś wyjazd za granicę, jakieś wakacje. Nie wiem, czy to już <laughs> raczej planują wakacje. Generalnie jakiś wyjazd. Kochani, bądź jakiś hiking. Może, nie wiem, jakiś raczek będzie się wybierał na, nie wiem, w sobotę na jakieś hikingi. To jedna sprawa. Druga sprawa, słuchajcie, ten paź, tak, tak. On ma plany, on ma fajne plany, on jest pełen entuzjazmu. Ja myślę, że będziecie razem ze swoją drugą połówką działać. Myślę, że będziecie działać tutaj nad tą czwórką buław. Zobaczcie, on jest tak skierowany, tak jakby No, jest skierowany w stronę czwórki buław, czyli w stronę domu, w stronę budowania stabilizacji i szczęścia naszego. Kochani, kochane raczki, dopowiedzmy sobie oczywiście. Możecie mieć, słuchajcie, do czynienia z lwem, baranem bądź strzelcem, ale niekoniecznie. Dziękuję. 5 pentakli. Odmrożenie. Odmrożenie. Spełnianie marzeń. Co jest tym waszym marzeniem, kochani? Po to idziecie. I jest cesarz. Ach, jeszcze jest papież na dodatek. Kochani, pracujecie nad czymś, co będzie trwało. Chyba już to powiedziałam wcześniej, co? Czy nie? Chyba tak. Kochani, tak. Wygląda to dobrze. Wygląda to, że po prostu będziecie działać ze swoją drugą połówką. Będziecie spełniać marzenia. Cokolwiek, słuchajcie, jest tym waszym marzeniem. No, wychodzicie z braku wiedzy, z braku informacji, z braku posiadania czegoś, słuchajcie, z braku posiadania planów generalnie też. Doszło do jakiegoś odmrożenia, może, słuchajcie, jakieś odmrożenie funduszy też, słuchajcie, coś w tym stylu. Generalnie gwiazda i cesarz mówi o spełnianiu marzeń, o wszelkiej pomyślności, która do nas idzie. Kochani, ja myślę, że będziecie z drugą połówką działali wespół nad poprawą waszego życia. Generalnie też jeszcze myślę tutaj przy tym cesarzu, że może przyjdą jakieś wiadomości do Was związane z waszym planem, wiadomości od, słuchajcie, jakiegoś urzędu. Urzędu od jakiejś osoby, słuchajcie, która ma informację, której wy potrzebujecie. <laughs> Tak. Raczki, zatem jaka jest niespodzianka, kochani? Jaka jest niespodzianka dla Was na przyszły tydzień? Niespodzianka dla raczków to... Kochane raczki. Niespodzianka dla raczków. 4 pentakle. Fajnie, stabilizacja. Czyżby w końcu jakaś stabilizacja do Was doszła? O, tu jest, co to jest? Kapłanka. No, kochani, ja myślę, że jakaś tajemnica pójdzie w zapomnienie związana z Waszym planem. 4 pentakle to też jest, zobaczcie, 4 buławy, 4 pentakle to jest stabilizacja, to jest to miejsce, gdzie się dobrze czujemy. Pentakle właśnie nawet wręcz mówią nam o pomnażaniu majątku. A tym majątkiem to wiecie, ten majątek to może być samochód, macie jeden samochód, kupujecie drugi, <laughs> macie jeden dom, kupujecie drugi. <laughs> Generalnie mówi o pomnażaniu, o tym, że coś przychodzi do nas. Dobra, słuchajcie, kochani, dopowiedzmy sobie tą niespodziankę. 4 pentakle, generalnie wygląda to dobrze. 4 pentakle dla raczka na niespodziankę.
Kochani, kochani. To też jest, słuchajcie, wydawanie kasy. Rycerz Pentakli. To cztery pentakle, słuchajcie, ta niespodzianka to też jest takie coś, wydawanie pieniędzy, że wy będziecie musieli wydać pieniądze na coś i takich może większych pieniędzy, ale widzę, że aha, że wy chcecie wydawać te pieniądze, bo chcecie coś zmienić w waszym życiu, cokolwiek to jest, słuchajcie, jakieś zmiany chcecie i widzę, że to nadchodzi do was. 5 kielichów, 2 kielichy. Kochani, ta wieża, słuchajcie, ta wieża, ja myślę, że to jest wieża kontrolowana. Wieża kontrolowana mówi o czym? Mówi o tym, że chcemy jakiejś zmiany, że chcemy coś zmienić w naszym życiu, że chcemy, słuchajcie, zmienić dom bądź miejsce pracy, tam gdzie pracujemy, słuchajcie. I to jest częścią naszego planu. Rycerz Pentakli, on ma lepszy plan, <laughs> słuchajcie, lepszy plan. I tutaj mamy, słuchajcie, 5 kielichów. To 5 kielichów mi może mówić o tym, że raczek tak do końca nie jest pewien, czy idzie dobrą stroną, czy to, co się dla niego zadziewa, jest dla niego dobre. Zerka, słuchajcie, w przeszłość i się zastanawia, kurczę, te rozlane kielichy, co to tam było? Tyle razy mi się nie udało, że pewnie teraz też mi się nie uda. Nie, ja właśnie myślę, kochane raczki, że właśnie tym razem Wam się uda i w tym tygodniu zrobicie wielki krok ku temu, żeby się dowiedzieć, że jesteście na dobrej drodze, w Waszym planie. Rycerz Pentakli mówi o tym właśnie planie na nas, na nasze życie. To jest plan materialny. Dobrze to wygląda, słuchajcie. Wyczekujcie, raczki, jakiejś wiadomości w tym tygodniu. Zatem, raczki, praca, finanse. Co tam w robocie? Jest ta robota? <laughs> Są te finanse? <laughs> Sprawdźmy tutaj. Praca, finanse dla raczka na przyszły tydzień. Praca, finanse dla raczka na przyszły tydzień. Już patrzymy. Proszę, księżyc, słuchajcie, jakaś tajemnica, tam mieliśmy kapłankę, nie? Jakaś tajemnica w pracy, finansach wyjdzie na jaw. Jakaś iluzja, słuchajcie, się rozpłynie. Aha. I raczek się czegoś dowie i będzie zadowolony z tego, słuchajcie, co tam przyjdzie do Was w pracy, w finansach. Będziecie zadowoleni. Mamy tutaj, słuchajcie, umiarkowanie. Umiarkowanie mówi o tym, że energia, że przepływ energii jest. I my jesteśmy z tym zadowoleni, słuchajcie, że jest balans, że jest równowaga. Także słuchajcie, cokolwiek się wydarzy w pracy, w finansach w tym tygodniu, Starajmy się zachować, słuchajcie, dobre emocje. <laughs> Boże, pozytywne emocje. W ogóle, raczki, to jest wasza energia. Ten księżyc to jest wasza energia. Dopowiedzmy ten księżyc na pracę, finanse. Widzicie tego raczka tutaj? W tej karcie to wy. Także słuchajcie, w pracy, finansach uważam, że powinno być tak, jak wy chcecie, raczki. To jest wasza energia. I wiecie, co jeszcze myślę? I myślę, że będziecie bardzo zadowoleni, jeśli chodzi o pracę, finanse w tym tygodniu. Jakiś tam balans będzie, wiecie? Dobra, dojdzie do jakiegoś wyrównania w pracy, finansach. Ale, kochani, no powiedzmy, o, zobaczcie, wypadł rycerz buław. Rycerz buław wyszedł tutaj nam. Rycerz buław mówi o, zobaczcie, tu jest paź buław, tu jest rycerz buław. Są oni ku sobie zwróceni. Kochane raczki, tu chodzi o jakąś jedną rzecz, jakiś tam plan, słuchajcie, związany z rodziną. Koło fortuny. Powiem wam tak, że i rycerz kielichów. Puh, rycerz kielichów? Co ten rycerz tam niesie? <laughs> Cztery buławy. No, rzeczywiście, kochane raczki, wy pracujecie nad tym, żeby tą waszą stabilizację wzmocnić, poprawić, żeby, słuchajcie, coś tam się zadziało w tej waszej stabilizacji i idzie do was coś, słuchajcie, wiecie? Idzie do was coś takiego głębszego, grubszego, ponieważ mamy koło fortuny, które mówi o karmie. Drugi raz ta karma nam się tu pojawiła. Mówi o takich rzeczach, na które nie mamy za bardzo wpływu, wiecie? Także ja myślę, że w pracy, finansach wyjdzie na jaw jakaś tajemnica, jak coś niewiadome się dla was wyklaruje, wiecie? I wy już będziecie wiedzieć z tym kielichem, słuchajcie, co zrobić, w którym kierunku iść i jak się czuć, kochani. Generalnie myślę, że w tym tygodniu będzie kontakt z jakimś pośrednikiem, który wam to wyklaruje, waszą sytuację, wasz plan. Raczki. Aha, tak to widzę. Raczki, zatem jaka jest rada bądź wynik tego czytanka dla was na przyszły tydzień, kochani? Kochane raczki.
Diabeł, słuchajcie, uwaga na ego, dobra? Królowa buław, uwaga, słuchajcie, na ego, uwaga na to, żeby nie zachowywać się zbyt egoistycznie. Słuchajcie, otwieramy się na to, co do nas przychodzi. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, słuchajcie, uważamy na jakieś takie osoby, które są podejrzane, dobra? Uważamy na to, kto się tam, słuchajcie, u nas w naszym otoczeniu przewija, ale generalnie, <coughs> przepraszam, wybaczcie, ten diabeł w takiej pozycji mówi mi o tym i razem tutaj, zobaczcie, z tą królową buław, mówi mi o tym, żeby, słuchajcie, żeby się nie poddawać, żeby nie mieć tych takich negatywnych myśli, żeby trzymać się z dala od tej negatywnej energii, dobra? Ten diabeł to nie jest dobre. Trzeba się od tego, słuchajcie, odciąć, odcinać i nie skupiać się na tym, kochani. Także muszę powiedzieć, raczki, macie interesujący tydzień i w ogóle macie sporo osób w tym tygodniu, także będziecie, słuchajcie, działać nad waszym planem. Uwaga tylko na ego, jak wspomniałam. Dobra, super, raczki kochane, dzięki serdeczne, wszystkiego dobrego, pa pa!